Dzień dobry moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w World of Xeen. Przesuwam trochę mikrofon jeszcze bardziej. Okej, zaczynam kolejny odcinek. Jestem Julius Vandelf, będę waszym gospodarzem jak zwykle. Dobra, kolejny odcinek moi drodzy, kolejny poziom już drugi w lochu zagubionych dusz. A więc to chciałem powiedzieć dusza wody, ale nie. Znaczy wody dusz. Się powinno czytać. Nie pamiętam tylko, jakie to miało właściwości. Odświeżające. Aha, czyli po prostu to jest zwykła woda. No dobra, chodźmy w takim razie tutaj. O kurde! Nie wiem kim jesteś. Dobra, jesteś Minotaurem. Ale trzeba, jeżeli trafi nam się Gorgona, to ona ma szansę na narzucenia skamienienia. Na szczęście tylko Minotaur. Na szczęście. Dobra. Stefan, lecz Kłachodrona. A gdzie to jest Power Cure? Power Cure 100. Czyli razy 9 możemy rzucić, ale... No właśnie, nie? To już nie są kurde przelewki. Power Cure. Dobra, chodźmy tutaj. Okej, rzućmy może tę implozję do pokazu testowego. Nawet widzicie, nawet implozja nie da mu rady. Aczkolwiek gorgony, które za chwilę się powinny pojawić, to jest stworzenie. To jest stworzenie, które jest o rany, zapętliłem się. Gorgony to jest stworzenie, które jest trochę mniej wytrzymałe od Minotaura. I tak, dlaczego ja się cykam? Bo Minotaur i Gorgona mają tą samą grafikę. Dobra, kto przeszuka?
Dobra. Przewróć dials, czyli tarcze, tak? Tarcze obrotowe. Przewróć tarczę w górę. Pociągnij lewar i wypij duszę przeszłych poszukiwaczy przygód. Okej. No dobra, czyli szukamy w takim razie tarcz. Au. Tu jesteśmy połączeni, jak widzę, z resztą. Bo jesteśmy przy wejściu, tak? Dobra, tu było wejście, więc chodźmy na wschód. Z tego co pamiętam, te tarcze będą na wschodzie. Dials. Dials to się kiedyś mówiło na te koła, nie? Znaczy koła. Dials up, czyli tutaj jest wszystko ok. Zwracając, dials to kiedyś były te jakby telefony tarczowe, nie? Zresztą do tej pory ten mówiło się kiedyś zresztą dial po angielsku, nie? Dial the number, czyli wykręć numer po naszemu. To chodziło właśnie o to, że kiedyś się numery wykręcało, a nie wystukiwało jak teraz, nie? Zresztą w polskim języku też mamy takie trochę archaizmy właśnie, typu wykręć numer, nie? Nawet jak korzystamy z telefonów komórkowych, to był błąd, ale chyba, dobra, nie przypłaciłem go życiem. Nawet jak korzystamy z telefonów komórkowych, nie? To mówimy zadzwoń do kogoś, nie? Skąd to się wzięło, nie? Młodsi gracze, znaczy młodsi widzowie pewnie tego nie pamiętają, ale kiedyś telefony miały dźwięk normalnego dzwonka, jak ktoś do ciebie dzwonił.
Nie? Tak samo teraz też Anglicy mają, nie mówią ring, mogą może też powiedzieć phone to something, czyli zatelefonuj, o też zatelefonuj do kogoś, też się mówi o telefonuje, to było takie bardziej oficjalne. Często w starych filmach możecie usłyszeć, muszę zatelefonować do pana jakiegoś tam, nie? Chociaż normalnie mówiło się zadzwonić. Ale telefonować to też, nie? I właśnie Anglicy, po angielsku też mówi się phone, czyli nasze zadzwonić. Ewentualnie jeszcze mają call, czyli wezwać kogoś, nie? Wezwij numer. A to call to jest oczywiście moje teraz, moja fanowska, znaczy fanowska, moja osobista teoria, ale wzięło się stąd, że call oczywiście to jest wezwać, tak? Call off, call on, call of duty, na przykład wezwanie do obowiązku. Ale kiedyś słowem call określano się wezwanie sługi. Call the butler na przykład, nie? Wezwij lokaja. I to call someone, czyli zatelefonuj, zadzwoń do kogoś, wzięło się stąd, że podczas swojej prezentacji Alexander Graham Bell, prezentacji telefonu oczywiście, nie? Miał rzekomo, znaczy rzekomo, to na 90% jest prawda, miał właśnie wykorzystać swój nowy wynalazek i pierwsze słowa, jakie przez telefon sobie ponoć padły właśnie, to słowa Aleksandra Grahama Bella: czy może pan tutaj przyjść do swojego asystenta? Czyli znowu mamy wezwał asystenta, tak, przez telefon. No u nas określenie na czynność, jaką jest korzystanie z telefonu, jak już mówiłem, jest kilka. I właśnie to słynne wykręcenie numeru odnosiło się do tego, że jakieś telefony były tarczowe.
The water is stagnant. Dobra, wracając do gry. Mamy jeszcze do wypicia. A, czekajcie! Dobra, jestem z powrotem. Dobra. Tutaj. Woda jest mętna. Stagnant, nie? Czyli no mętna. Dobra, tutaj. To jest kolej. O właśnie, jeszcze tutaj jest kolejna do przesunięcia dźwignia. Okej. Tutaj nie. Dobra, czekajcie, bo się zamotałem przez to, cholera. Jeszcze raz. Szukamy wody dusz zaginionych, znaczy bohaterów w przyszłości, nie? Poszukiwać przygód z przeszłości, o tak. O, a ciebie się nie spodziewałem. To chyba będzie... Kurde. Tu. Albo i nie. Okej, wiem, że tu będzie ta dźwignia, natomiast tutaj... Water is stagnant. Negative soul water, z tego nie pijemy, bo to jest, to nas chyba zabije albo nas mocno postarzy. Prowadzi do starości. Dobra, gdzie jest ten, gdzie jeszcze nas nie było? Tutaj nas chyba nie było i tu chyba będą właśnie te wody zaginionych dusz, czy tam dusze zaginionych bohaterów. Water is stagnant. Jeszcze tutaj jest water is stagnant.
Może coś tutaj jest. Tu jest. Dusze wody. Wody dusz. To wypiję. Musimy wszyscy wypić. Cała drużyna. Nie wiem, co się stanie, jak nie wypijemy, ale musi to wypić cała drużyna. Dobra, Soul Waters. Teraz tak. Tutaj było wejście na górę. Dobra, zostało nam jeszcze tylko do przerzucenia dźwignia. Więc chodźmy tutaj. Lewar. Przeciągnięty. O! Ktoś dostał dużą ilość doświadczenia. Dobra, nieważne. Nieważne, zobaczmy, czy teraz pozwoli nam przejść. A więc chcesz przejść dalej! Czy wypiłeś ze wszystkich fontan? O kurde. Zobaczymy, co powie, jak powiem jak tak. Czy cieszysz się? Oczywiście. Pozytywnie? Tak. Okej, przejdź, możesz przejść. <laughs> Dobra, co my tu mamy? Statua. Statua przemawia, gdy podchodzisz.
Wszystkie stracone dusze w tym lochu stały się takimi, ponieważ nie myślały pozytywnie. Jeśli chcesz pozostać sobą, myśl pozytywnie. Mhm. No dobra. A zatem idziemy dalej, na zachód. Znaczy na północ. O, dzień dobry. I to jest pan Minotaur, którego oczywiście nie chcemy irytować. Implozja. Implozja. To jest tylko latarnia, z tym nie da się nic zrobić. Na szczęście. Mhm. Gorgona. Bardzo ciężko ją odróżnić od zwykłego Minotaura. Ona jest bardzo niebezpieczna. Chyba że... Dziwne. No dobra. Okej, tu mamy lewar. Nie jestem do końca pewien, czy trzeba je przekręcać. Pociągać, ciągnąć, więc zostawmy je jak są. Chodźmy przede wszystkim może w tą stronę. Mhm. Dwa minotaury. Tak, one tak samo świecą gorgonom te maczugi jak zwykłym minotaurom. Ja myślałem, że coś się różni, tak, że tylko gorgonom się świecą te maczugi, ale jednak nie. No dobra. Dobra. Zapiszmy przede wszystkim. Powiedziałem, zapiszmy. I spróbujmy przejść na dół. Chcesz zejść na dół? Oczywiście. Okej, czyli musimy 4 lewary na tym poziomie przekręcić. Au.
Pamiętam, jak strasznie się bałem, albo przynajmniej, znaczy bałem, no z dużym narobieniem tutaj chodziłem po tym lochu. Bo jak pierwszy raz przechodziłem tą grę, to byłem wysoce niedopoziomowany, że tak się wyrażę. Ale jeżeli jakimkolwiek cudem uda wam się przejść ten loch na niskim poziomie herosów, z niskopoziomowymi herosami, tak? To gwarantuję wam, że gra wam to wynagrodzi w dużej ilości poziomów do zgarnięcia. Same minotaury dają chyba kilkadziesiąt tysięcy poziomów doświadczenia. Same z siebie. Okej, tu mamy kolejną tą. Dobra, czyli tutaj jest zejście. To jest zejście. Aha, i tu jest dźwignia. No to chodźmy do tej dźwigni. Chodźmy do tej dźwigni i czekajcie. W dół. Chodźmy do tej dźwigni i od razu ją pociągnijmy. Dobra. Do odpowiedzialności. Dobra, pull lever. Czy ja mogę? The lever is stuck. Aha, czyli to jest jednorazowe. Dobrze. Dobrze. To pomaga w tego typu grach, jeżeli przycisk jest jednorazowego przyciśnięcia, że tak się wyrażę. Ojej. Gorgona! Ojej. No to słabo trochę. Na szczęście mamy dobrych wojowników i ona też jest wolniejsza od nas. W sensie nie. Nasi wszyscy bohaterowie mają wysoką inicjatywę, o tak, wysoką prędkość. No dobra. Tu mamy kolejny lewar. Okej, czyli 4 gorgony, a 4 lewary, a przy każdym jedna gorgona. Tak to wygląda. No dobrze, dobrze, dobrze. Dobra. Implozja. Minotaurus zabity. Minotaury.
Dobra, nie żyje. A my idziemy dalej. Let me guess. To jest trzeci lewar, tak? Czy jeszcze tutaj musi gdzieś być czwarty. No tak, to by nawet miało sens. Po lewo łączy się z tym i po prawo łączy się z górnym. Dobra, chodźmy w takim razie na północ. No dobrze, w takim razie tutaj odkrywam wszystkie te miejsca z zniczami, żeby po prostu wiedzieć. Zresztą wiecie, tak? Ja nie lubię miejsc, gdzie mam coś nieodkryte. Lubię wiedzieć, że coś mam odkrytego. Dobra. Inaczej dostaję paranoi w tego typu grach. Dobra. Dobra. I ciągniemy. I mamy wszystkie tutaj rzeczy. Teraz tak, z tego co pamiętam. I teraz jednocześnie mi się przypomniało, że jeżeli chyba wszystkie fontanny byśmy wypili, to dostajemy doświadczenie. Ale zanim zejdziemy. Nie wiem, czy to na poprzednich schodach, czy na tych właśnie. Dostajemy zagadkę. Czy przewróciłeś, znaczy ten. A zobaczycie zresztą. Chcesz przejść na dół? Oczywiście. Czy pociągniesz wszystkie cztery lewary na tym poziomie? Tak. Jesteś pewien? Tak. Jesteś pozytywny? Oczywiście. Wierzę ci. Przejdź dalej. No. To chciałem powiedzieć to to, że albo te schody, albo jeszcze poprzednie sprawdzałyby naszą... Sprawdzałyby to, czy przekręciliśmy wszystkie te na pierwszym poziomie klepsydry. Bo schody na pierwszym poziomie w dół wieży, znaczy Mogliśmy nakłamać schodom na pierwszym poziomie, gdybyśmy chcieli przejść w dół. Jakkolwiek to nie brzmi, ale no, w tej grze tak to wygląda. Okej. Tu czeka nas zagadka. Zagadka, której chyba nie mam zapisanej. Ale do której rozwiązanie jest chyba też na tym poziomie, więc chyba specjalnie. Chyba właśnie dlatego tej zagadki nie zapisywałem, jeżeli jej nie zapisywałem. To, moi drodzy, w następnym odcinku, tak więc ja byłem Julius Vandelf, to było World of Xeen i do następnego odcinka. Na razie, cześć!